Witam. Chciałbym dzisiaj trochę opowiedzieć o działalności mojego serwisu, co tutaj w tym serwisie się wykonuje, jakie naprawy. I chciałem jeszcze się odnieść do tych takich różnych negatywnych komentarzy, gdzie tam krążą po internecie jakieś opinie na mój temat, że jestem papudrakiem, że niszczę silniki. Takie barany gdzieś tam wypisują różne rzeczy. Już się nasłuchałem, naczytałem, także chciałem trochę też o tym opowiedzieć. <clears throat> I tak, tutaj na przykład silnik przywieziony tutaj z okolic od jednego znajomego, z polecenia znajomego, bo już robiłem mu kiedyś ETZ-kę i teraz jego kolega dał mi swój silnik do zrobienia. To znaczy tak, tego silnika ogólnie nie robiłem. Dostałem tutaj zlecenie montażu zapłonu CDI. Chciałem pokazać, jak to wygląda. Taki na aluminiowej płytce, przykręcany na dwie śruby. Tutaj kabelki, później jeszcze polutuję tam pod moduł. Magneto. Tutaj z piłowaną wypustką. Po to jest piłowana, żeby moduł się dłużej doładowywał prądem. Już kiedyś o tym opowiadałem. Zawsze tak robię, zresztą jest dużo prościej ustawić zapłon, jak się ustawi na tej wypustce. Czyli tak, mamy zablokowany tłoczek. Tutaj zrobiłem taki przyrząd ze świecy. Jest ustalone 3,5 przed GMP. Jest zablokowany w tej pozycji. I wtedy sobie cyrklujemy tą wypustką. Cyk, w ten sposób. Później dokręcamy śrubą na samym stożku, bez żadnego klina. Mamy zapłon ustawiony i to będzie działać. Te zapłony chodzą już, też kilka filmików wrzuciłem, jak pracują silniki w motocyklach na tych zapłonach, także nie jest to żadna fikcja, nie są to żadne buble, tak jak tam pierdolą takie debile gdzieś tam po internecie. To idioci są, prostaki durne. No tak samo mówią, że silniki zrobione u mnie nadają się na złom. No to pokażę, jak wyglądają silniki zrobione w moim serwisie. To akurat są elementy do ES 250, do Tropika. Już są po szkiełkowaniu. To jest ETZ 150 przygotowana już do składania, jest po szkiełkowaniu. Co tutaj mamy? Wał od Jawy po regeneracji. Tutaj mamy startery już częściowo przygotowane. <clears throat> Nie ma tylko tutaj tych części, gdzie się kopie, ale to jeszcze z chromowania nie przyszło. Jakieś części od ETZ przygotowane do złożenia. Tutaj mamy silniki też już częściowo poskładane od ES-ek, zerówek ES 250 przez 1 i ES 250 przez 2, czyli Tropik. Tak to wygląda. Wszystko jest już poszkiełkowane, poskładane. Tu jest gotowy silnik. No klient nie chciał, żeby szkiełkować, dlatego wygląda jak wygląda. Też już jest po remoncie. Tu w tym każdym silniku będzie założony zapłon CDI.
Każdy silnik już jest przygotowany pod założenie zapłonu. A tutaj delikatnie podpiłowane te wypustki, to w niczym nie przeszkadza. To mówię, to bez problemu można założyć sobie oryginalną prądnicę. Tutaj <clears throat> w żaden sposób te podpiłowanie nie dyskwalifikuje założenia oryginalnej prądnicy. Tak samo tutaj mamy zapłon od Tropika. Tutaj można sobie zobaczyć, jak to wygląda. W ten sposób podpiłowane. Tu będzie magneto od CDI. Tak samo tu jest kolejny. Każdy jest tak samo zrobiony. To już są te zerówki, bo już trochę mają inny tutaj korpus uszczelniacza metalowy. To są zeróweczki. Tak to wygląda. Wszystkie zaślepki zalakowane epoksydem. Tu, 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 żeby tutaj nie było wycieków. Tak samo pod spodem ta zaślepka też jest zalakowana. To są newralgiczne miejsca, z których potrafi podciekać. Każda śruba tutaj jest na podkładce miedzianej, żeby spod śrub też gdzieś się tam kiedyś nie sączyło. Wszystkie wały są zregenerowane. Jak regeneruję wały, też już pokazywałem na wcześniejszych filmikach, z jaką dokładnością są robione. Tutaj tak samo. <clears throat> O, tak samo o tutaj mamy korbowód nowy, nowy. Tu tak samo jest nowy. Wszystko jest zrobione jak się należy, zgodnie ze sztuką. I nie pierdolcie, że ja robię jakąś popelinę, bo się nie znacie, jesteście chamami, prostakami. Brak mi na was słów. Kto mnie nie zna, ten będzie tak może pierdolił. A kto mnie zna, wie, jak ja to wszystko robię. Mówię, jeżeli bym robił lipę, nie miałbym tylu silników do zrobienia, a tym bardziej, że to są silniki od jednego człowieka, który wcześniej już robił też u mnie podobne silniki. Jest bardzo zadowolony z mojej pracy. I powierzył mi kolejne do zrobienia. Co tu jeszcze mamy? Tutaj mamy cylinderki już po szlifie. Ze szlifierni wróciły z tłokami. Tutaj są właśnie do tych jaskółek cylindry, co pokazywałem przed chwilą te silniki. Co tu jeszcze mamy? Tutaj mamy jakiś chyba silnik od Simpsona na montaż zapłonu CDI. Tutaj mamy kolejną WS-kę, którą wczoraj rozebrałem, silnik. Wszystko będzie myte, szkiełkowane. Będzie też może filmik rzucony, jak ten silnik wyszedł po remoncie. Co tutaj jeszcze mamy? Dla tych, co mówią, że dziś na kołku składam wały w jakiejś stodole, no to tak ta stodoła wygląda. Mamy tutaj centrowniki do ustawiania, do sprawdzania pomiaru bicia. Tak samo tutaj jest drugi rolkowy.
Rozbijane wały tak naprawdę są rozkładane prasą hydrauliczną. Zobaczcie, debile, co wypierdolicie. Jaki młotek jest prasa. Młotek to można użyć sobie miedziany do ustawiania wału. Tu jest miedziany młoteczek. Także tak to wszystko wygląda. I mówię, jak mnie nie znacie, nie wiecie, jakim jestem człowiekiem, to nie wygadujcie takich głupot. Jesteście, mówię, takie prostaki, że szkoda gadać. Zero ambicji, w ogóle jakiś kurde. No, pohamowania, pomyślunku nad tym, co wy w ogóle mówicie. Po prostu pierdolicie od rzeczy. A mówię, jak wyjdą tamte silniczki od tych esek, to pokażę później, nagram film już po zrobieniu, jak to wygląda. A będę miał całe motocykle, to będę wrzucał filmy, jak pracują te wszystkie silniki, które robię. I no ci, co mają zamiar u mnie jakiś silnik robić, sami ocenią, jak to wszystko wyszło. A ci, co tam będą pierdolić, będą nadal tam gadać. Ja tam komentarze też poblokowałem, żeby nie było gówno burzy pod tymi filmami, bo mówię, tych debili nie brakuje. No to tyle, co miałem do powiedzenia. Pozdrawiam.